Yo, siemano, z tej strony Karno i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj wyjątkowo nagrywam rano, ale to się zmieni. Tylko bo mam przerwę na lekcji, z lekcji i nagrywam wyjątkowo rano, ale to będzie taki odcinek na spokojnie. Już jestem na moim świecie. Tutaj jest ogólnie takie odcinki, że musisz tu przepłynąć i wtedy dopiero tu możesz dopływać. Dobra, mniejsza z tym, ale ciężko się wypływa strasznie, więc wam raczej nie dadzą rady. Okej, bierzemy. Wszystko mamy. O Jezu, dobra, jest już źle i się zabiję. Idziemy teraz do kopalni. Tu jest trochę lepiej. Jest tak. Patyk mam. No. Boże, Boże. Okej, jest żelazo. Mam jedno. Dobra. Dobra, idziemy kupić diaksy. A w ogóle zrobiłem. Idziemy kupić diaksy, diaksy, diaksy. Diaksy będą na pewno na odcinku. Kopiemy 3 godziny w jedną stronę. Tak jak youtuberzy to robią.
Tylko trochę już zapomniałem, bo nie grałem. O. Okej, zobacz. Czy tu nie ma gdzieś diamentów, ale nie możemy zejść z boku. Tylko ja potrzebuję redstone do mechanizmów. Bo wiecie, ja sobie robię różne rzeczy i potrzebuję. I diamenty pierwsze są na odcinku, pięknie. Tylko żeby nie było dziś lawy, nie? Byk. Widzowie, jestem w siódmym niebie. Albo w piekle. Zależy, jak kto co uważy. Zauważy. O. I blisko są diamenty. Albo i węgiel. Kochani widzowie, dziękuję, że dobiliście 7 subskrypcji. Bardzo was uwielbiam. No, mogę was teraz tylko pochwalić. Bardzo dobrze wam idzie. Jesteście na bardzo dobrym tropie. Mega dobrze. Mega dobrze wam idzie. I widzowie, mogę wam powiedzieć, że jestem szczęśliwy, że wy dobijacie takie sumy liczb. Przecież dopiero ja co nagrywam, ile ja nagrywam? W sumie nie wiem, ile ja nagrywam. Chyba 2 miesiące nagrywam. No i widzicie, jakie są efekty po 2 miesiące. Mi idzie coraz lepiej, znajduję diamenty. Wam idzie coraz lepiej, wbijacie suby. Bardzo was uwielbiam. To jest normalnie duże osiągi to są. Takie o, tak można powiedzieć. Dobra, sorry widzowie, ale dobra, nie daje mi to spokoju. Chciałam zboczyć z drogi, ale się nie da jednak. Jesteście kochani, widzowie. O Jezu, kamera mi się przechyliła.
Trochę niżej. O Jezu, o Jezu. Dobra, jestem szczęśliwy bardzo. No normalnie widzowie, fajnie no. Jak dobijecie 10 subskrypcji, jesteście na dobrym tropie, to pokazuję swoją twarzyczkę, więc nie zapominajcie o tym, bo jeszcze nie znacie mojej twarzy. A może poznacie po 10 subskrypcjach. Ale musicie dotrwać do końca, żeby zobaczyć moją twarz, bo ja na końcu odcinka będę pokazywał twarz. Albo na początku, zależy jak będzie. Mi idzie dobrze, wam idzie dobrze, że nam idzie superowo. Oby tak dalej. Że nie, że nasz kanał będzie stał w miejscu, nasz kanał ma się rozwijać. Robimy osiągi w 2 miesiące, takie osiągi. To naprawdę, no, moja koleżanka nagrywa 8 miesięcy i ma 22 subskrypcje, ale no 2 miesiące w porównaniu do 7 miesięcy, 8 praktycznie, już 8, no. Jak ten miesiąc się skończy, to będzie 8. A nie. Więc praktycznie... A w ogóle nie patrzę w górę. A gdzieś w górze mogą być diamenty? No właśnie. Nie tam. Ej, woda tu kapie, czyli że jesteśmy gdzieś pod wodą. To wam mogę obiecać. Znaczy pod jakimś jeziorkiem. I chyba zaraz będzie lawa. Nie świadczy to o tym, żeby gdzieś była lawa, ale chyba będzie. Dawaj mi to. No. Podłożę jeszcze pod tą muzykę. Pierwsze, jakby co to widzowie, pierwsze 2-3 minuty będą takie z muzyką ostrą, ale później już będzie normalnie. Jakby co. Kopiemy dalej. Kopię diamenty i jestem szczęśliwy mega. Bo normalnie wy robicie osiągi, ja robię osiągi. To jest niespotykane normalnie. Ja nigdy nie wierzyłem, że będziemy tacy dobrzy.
Myślałem, a dobra, wbiję tam 2 subskrypcje, moja rodzina tylko mnie zasubskrybuje. A to nie. Wy też możecie mnie zasubskrybować. Tu wtedy będziecie widzieć, będziecie szczęśliwi, będziecie w ogóle widzieć moje nowe filmy. Dlatego mówię wyjątkowo, że wbiliście 7 subskrypcji, nagrywam dzisiaj odcinek rano. Bo tak to bym nagrał inaczej wieczorem. No. Ale no nawet by nie było odcinka, bo nie wiem, czy by mi się chciało, ale jak rano tak idzie, to rano będzie. <gasps> Jezu! I właśnie o tym mówiłem. Gdzieś będzie lawa, na pewno. To widzowie Ała! Ała! Ale 9 diamentów nawet spoko. Przepraszam, to muszę ja zrobić. Ja muszę to zrobić. I widzicie, ja powiedziałam, muszę to zrobić i nagle... Czy to jest lawa? Nie! Ała! Dobra, to jest lawa, to jest lawa. Dobra, szybko, szybko. Pod jaksy, pod jaksy. Jak teraz mi ta lawa spadnie na łeb, to lepiej tu zabuduję szybko. Cyk! O! I teraz już mi nie spadnie na łeb. Hop. Co? Nie, no diamenty mi się spaliły. O nie, tutaj już nie ma. Dobra, widzimy się po krótkiej przerwie. Yo, yo, jesteśmy już po krótkiej przerwie. Musiałem tą lawę po prostu zabudować, bo mnie wnerwiała. Bo mi spaliła diamenta. A wiecie, jakie to jest warte? Wiecie, ile to jest warte? O, 10 diamentów. Spoko. Widzowie, takie to było fajne, ale się już kończy to fajne. Dzisiaj już kończymy. Na tyle to jest tego odcinka. Jeszcze może dojdziemy do domu i tam się pożegnam. Dobra, widzowie, jednak stwierdziłem, że to nie będzie koniec, ale już powoli dobiega końca, więc zobaczycie, co będę robił. Idziemy właśnie na polowanie. Ale wyłączę, jak mi się wyłączy odcinek podczas polowania, to przepraszam, bo po prostu tak może się zdarzyć, wiecie tam. O, pęk i ciach. Nie chcę tego robić na odcinku, bo Bo to jest złe po prostu, ale tak już musi być. Musi być tak, bo bez jedzenia nie ma życia. A jak nie ma życia, to koniec gry przecież. No, a ja nie chcę stracić swoich itemów. Mam dopiero 5. level, bo... No co będę was kłamał, zginąłem. No. Nie, znaczy nie mówcie, że jestem jakimś nubkiem coś, ale po prostu, wiecie, teraz mi tak nagle lawa wyskakuje nad głową. Ja patrzę, o, coś się świeci, a tu lawa nade mną. Okej. Drugą jeszcze wełnę potrzebujemy. Więc zobaczymy się, jak znajdę już drugą owcę. Okazało się, że jak spojrzałem na lokalizację, to gdzieś owca jest w mojej wiosce. Znaczy nie... O, właśnie tu. Znaczy nie lokalizację, tylko to. Dziwne coś. Dobra, nawet dwie. Pyk, pyk. A dobra, no. Dobra, nie, no to jest. A ja to coś innego zrobię z tobą. Nie wychodź. Idziemy po szczypce. Ją obierzemy.